Dzień dobry Kiciu Kociu. Dzień bardzo dobry. Raz, dwa, trzy. To rower. Tylko nie za szybko, bo nie na Jest super. Kicia. Kiedy są kałuże, można po nich skakać. Patnęła mnie ogonkiem. Dzieci, przestańcie uciekać. Nie ma żółtych pingwinów. Teraz już są. Ale się nie dziwię, że lubisz chodzić do przedszkola.